Kropelka. Przygody z wodą.
Sączy się z każdego kranu. Skąd się wzięła? Pewnie z chmur. Jest mieszkanką oceanu, mórz i rzek i miejskich rur. Z przyjaciółmi podróżuje. Nimbus chwat, mrozik jak brat. Strumienie budzi ich rzebakcy. Z grubciem wraz zanieczyszczają świat. Zaradzić temu trzeba. To kropelka i nie zatruwaj jej, bo tak niewielka jest. Przyjaciel to nasz, tak dobrze go znasz, to kropelka.
Kropelka budowniczy.
Woda jest wszędzie. Nie dość, że pada z chmur na ziemię, wypełnia jeziora i płynie korytem rzek, by wpaść do morza. Woda jest także w miejscach, których nie widać. Tam, głęboko pod waszymi stopami, w podziemnych jaskiniach, prawie niedostępnych dla człowieka.
Wszystko gotowe. Możemy zacząć dekorowanie naszej jaskini. No krople, do roboty! Szybko, szybko stawiajcie rusztowania!
Niesamowity lot! Hej, patrzcie! Już nie pada!
Wszystkie krople już spadły!
Jesteś ostatni!
Ale szok! Masz niesamowite oczy! Większe niż mój nos! Ojej! Kropelki! Poskaczemy z nią?
Aha.
Szybciej, chłopaki, bo nam ucieknie!
Kropelka jak zawsze świetnie się bawi, ale z niego wariatuncio!
O, au! Co to? Tonę? Hej, pomóż mi! Wyciągnij mnie stąd! Coś jakby wciąga mnie pod wodę! Trzymajcie mnie! Nie, nie skaczcie! Siedzisz mi na głowie! Zaraz wszyscy utoniemy!
O rety! Kropelka ma kłopoty! Trzymaj się, przyjacielu! Już pędzę!
O nie! Wir wciąga mnie pod wodę! O! Ratunku! Co się dzieje? Spadam w głąb szczeliny! Zatrzymam się pewnie w samym środku ziemi! Au! A mój biedny nos! Czy ten lot się kiedyś skończy? Nareszcie! Na dzisiaj mam już dość! O, a to co? Nie myślałem, że pod ziemią życie jest tak dobrze zorganizowane.
Podejdź do mnie, młodzieńcze.
Kto? Ja?
Do ciebie mówię, chodź.
Hej, nie pchajcie mnie!
Znacie swoje zadanie? Zabieraj ładunek i skacz w dół.
Zadanie? Ładunek? O czym on mówi? Hej, tylko bez przemocy! Czym on mnie walnął w głowę?
Przestań gadać i rusz się wreszcie. Zabieraj swój ładunek i wskakuj tam. Szybko, do dziury w stalaktycie.
Jeszcze tylko jedno dotknięcie.
Dzięki, nie patykuj się, naprawdę.
To twój ładunek.
Ale...
Wskakuj tam i toruj drogę następnym kroplom. No już, skacz!
O? Co? Czy wyście wszyscy zwariowali? Nie mam zamiaru tam skakać!
No, wskakuj, kolego, nic ci nie będzie.
Już idę, przyjacielu! Hoppa! Już pędzę na pomoc! Jeśli Kropelka dostał się do tej szczeliny, chyba stracił swój wspaniały nos! Całe szczęście, że jak na kryształek lodu jestem dość zwinny i giętki. Zdaje się, że to już koniec podróży.
O, teraz już chyba się rozpadnę. O! Znowu wyglądam jak dawniej. Tylko ta biała papka przylepiła się do mnie na dobre. O, to wygląda jak ogromny lizak. O, na płetwę rekina, co oni tu robią?
Trochę węglanu wapnia tutaj, jeszcze troszkę tu.
Dzień dobry, czy pokażesz mi drogę do wyjścia?
Zalepimy tę szczelinę i tamtą też.
Hej, możesz na chwilę przerwać i odpowiedzieć mi na pytanie?
Proszę, nie złość się na niego. Uwielbia pracować, nie robi przerw. To wielki artysta.
Trochę więcej węglanu wapnia na dole i w środku.
Widzę, więc może ty mi pomożesz. Powiedz mi, co ja tu robię? Czemu włożyli mi na głowę tę lepką papkę?
O, to węglan wapnia. Świetny na cerę. <laughs> Nie rozumiem, kim ty jesteś, kolego, skoro nie wiesz, co tu się dzieje.
Jestem Kropelka. Pierwszy raz znalazłem się pod ziemią.
A ty?
Jestem wapnolub kropla budowniczy. Pracuję dzień i noc, wznosząc tę wielką podziemną katedrę. Spójrz na te kolumny, łuki, wspaniałe sklepienia. Budujemy to wszystko z węglanu wapnia, przynoszonego przez krople wody.
O! Aha, więc po to była ta dzika jazda w dół.
Więcej węglanu! Przynieście mi więcej!
Zawsze tak pracuję?
Kto pracuś? No pewnie. Zawsze. To najciężej pracująca kropla. Budowanie to cel jego życia.
Aha, więc to, co się do mnie przylepiło, to wapień?
Zgadza się. Czy mogę sobie trochę wziąć?
Proszę, weź ile potrzebujesz. Nawet wszystko, jeśli chcesz. <laughs> Przestań! Łaskoczesz mnie, przestań! <laughs>
Jeszcze chwila. Nie kręć się tak, proszę.
Hej, to chyba śmiech kropelki. Pewnie jest tam w rozpadlinie. Albo w jaskini. Ha! Aaa! Czemu zawsze muszę wtykać nos w nie swoje sprawy? Tak, bywam złośliwy, ale czemu los mnie tak karze?
Bakcyl, nie możesz mnie budzić trochę delikatniej?
Grubciu, to ty? Jak dobrze!
Mnie by było lepiej po dłuższej drzemce.
No dobrze, mała przerwa.
Cii, za mną, Grubciu! Czeka nas za chwilę niezła zabawa!
Czekaj, wolałbym się jeszcze przespać.
I tak, krople jedna po drugiej dokładają wapienia i budują kolumnę. To niesamowite, naprawdę.
Tak, masz rację. Podziemna architektura to prawdziwe dzieło sztuki. <laughs>
To dla mnie wielki zaszczyt, że biorę udział w tym dziele.
Nareszcie to zauważyłeś.
A teraz wykonam w tym wapieniu wspaniałą płaskorzeźbę.
Z powodu panującej ostatnio suszy mamy tu teraz o wiele za mało kropelek do pracy. Może zostaniesz tu i popracujesz z nami, kolego?
Mówisz poważnie? Z radością zostanę i pomogę wam budować te...
Stalaktyty! Te zwisające sople nazywamy stalaktytami.
A te poniżej?
Te, które wyrastają z ziemi, to stalagmity.
Jasne! Stala kraty i stala baty.
<laughs> Nie martw się, z początku wszystkim się to myli.
Świetnie! Więc mówisz, że mogę tu zostać?
Oczywiście, chyba że Wielki Wapień się nie zgodzi.
Kto?
Wielki Wapień, naczelny architekt podziemnego przedsiębiorstwa wodnego.
Wielki wapień? <laughs>
Co cię tak śmieszy? Nie widziałeś własnego nosa w lusterku? <laughs>
Mój nos? Bardzo go lubię.
Hej, Buba! Możemy do szefa?
Czy jesteście umówieni?
I tak naprawdę to...
No, można tak powiedzieć.
Jesteś tego pewny?
Tak, powiedz, że mam tu... Powiedz, że tu jestem, dobrze?
Tu, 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 tu. Możecie wejść. Lewy korytarz, druga grota na prawo.
Przecież nie jesteś umówiony.
To niepotrzebne. I tak przyjmuję każdego.
To czemu Buba o to pytała?
Wielki wapień jej kazał. Ma swoje dziwactwa. Sam zobaczysz. Witaj, szefie!
O, wejdź, witam cię, wapnolubie.
Co to za dziwna postać?
Uświetni ceremonię otwarcia. Nie nadałem jej jeszcze imienia. Może Oskar? Zobaczymy. Szukam chwytliwego imienia.
Panie architekcie, ze wszystkich kropli, jakie tu widziałem, ta jest najdziwniejsza, ale chce z nami pracować.
A jak ma na imię, mogę spytać?
Kropelka.
Nie najlepsze imię dla mojej rzeźby. Za bardzo pospolite.
Uważa, że jest dowcipny, he?
Hej, pomóż mi, grubciu! To jest bardzo stromo!
Czekaj, już idę. No, wskakuj. Dobrze, że nie jesteś ciężki.
Muszę się dostać na dół! Z rozkoszą zarażę tych wszystkich pracusiów! Nie, co za dziwadła! Cieszą się, że muszą pracować!
No, praca jest miła. No, dopóki za bardzo cię nie męczy.
Ogień? <laughs> Nowa diabelska myśl świta w moim zepsutym umyśle! Chodź, grubciu, podgrzejemy tę senną atmosferę!
Czy myślisz, że oni marzną pod ziemią?
<laughs> No, tak jakby. <laughs> Zaraz im się zrobi gorąco ze śmiechu.
Powiedz mi, co myślisz o nosie Pinokia? Nieczęsto się takie widuje.
Ja tam wolę mój.
Panie architekcie, wróćmy do mego pytania. Czy kropelka może pracować w naszej jaskini?
Oczywiście, że tak. Potrzebna nam każda kropla wody, szczególnie teraz, przed ceremonią otwarcia.
Mogę pracować z tobą?
Jasne! Witaj w naszym tunelowie.
Czy tak nazywa się to miejsce?
Tak, tunelowo! Miasto tuneli!
Pożar! Pali się! Ktoś zapruszył ogień w tunelu! Niedaleko stąd!
Szybko! Nabierzcie wody i ugaście ogień!
To jeszcze nie wszystko! Wielki wapieniu! Pożar wybuchł w jednej z naszych mniejszych jaskiń. Jest tam zamarznięta kropla, kryształek lodu. Teraz ogień go rozpuszcza!
Mrozik!
Znasz go?
To mały kryształek lodu! Ratujmy go, bo się rozpuści!
Gdzie się znajduje ta jaskinia?
Sekcja czwarta, poziom trzeci.
Wapnolubie, idź z kolegą do jeziora na poziomie pierwszym. Niech kropelki przerwą zaporę i kierują się przez główny tunel do sekcji czwartej na poziom trzeci. Ja zabezpieczę odwrót. Spieszcie się!
Hej, Kropelko, nie w tę stronę! Musimy przejść koło jeziora magmy!
Co za okropny upał! Gdzie jesteśmy?
To najgłębsza część naszej jaskini! To, co widzisz poniżej, to magma! Mieszanina stopionych skał i gazów!
Przypomina mi lawę z wulkanu!
Lawa to właśnie magma, która wylewa się z wulkanu! Szybko! Pośpieszmy się!
Nie dam rady. Idź dalej! Beze mnie!
Chodź! Podnieś się, Kropelko! Jeśli zostaniesz, wyparujesz!
Nie mogę. Słabnę. Zmniejszam się.
Ostatni wysiłek, Kropelko! Mrozik cię potrzebuje!
O!
Hej! Co się dzieje? Ktoś nas porwał?
Nimbus, dobrze, że nas ochłodziłeś. Za chwilę bym wyparował.
Leciałem właśnie do jeziora, gdy usłyszałem wapnoluba.
Jak to? Więc wy się znacie?
Tak, gdy robi się za gorąco, Nimbus składa nam wizytę. Pośpieszmy się, bo wasz przyjaciel zaraz się roztopi.
Nie martwcie się, dotrzemy tam na czas.
Hej, kropelki, skierujcie wodę do głównego tunelu! Musimy ugasić ogień!
Trzeba ratować Mrozika! A, nie przypuszczałem, że pod ziemią jest tyle wody!
Przenika tu po deszczu i drąży tunele i jaskinie lub tworzy podziemne jeziora, gdy trafi na nieprzepuszczalne podłoże.
A teraz posłuży nam do ugaszenia ognia!
Lećmy! Kropelki już pewnie otworzyły ujście wody.
Uwaga! Wszyscy skaczemy! Przyda się tam każda kropla!
Już lecę, Mroziku! Trzymaj się, przyjacielu!
Jeśli ogień nie będzie szybko ugaszony, rozpłynę się. Nie wytrzymam już ani chwili dłużej.
Jesteśmy, Mroziku! Trzymaj się!
Hej, co to? Zdaje się, że słyszałem głos Kropelki.
Żegnaj, ogniu! Oto twój naturalny wróg! Niepokonana woda! <laughs>
Dziękuję! Uratowałeś mnie, Kropelko!
Od czego ma się przyjaciół? Ale podziękuj też tym wszystkim dzielnym kroplom!
Hurra! Mroziku, jesteś cały i zdrowy!
To dzięki wam, kochani!
O! Ho, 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 ho. Zimny jak zwykle. Słuchajcie, wielki wapień na nas czeka. Ma wygłosić przemówienie. Lećmy do niego. O, patrzcie, kto tu jest!
Jestem pewien, że to jego sprawka.
Idziemy? Wielki wapień na nas czeka!
Nie pchaj mnie, twardzielu!
Aleś ty zimny, mroziku.
Idziemy!
Zapomniałem mojego przemówienia. Co ja nieszczęsny zrobię?
Nic nie powiesz. Będą zadowoleni.
Buba, nie bądź taka mądra.
Improwizuj, przecież potrafisz.
Przestań mi dawać rady. Cóż, muszę z tego jakoś wybrnąć. Powiem im to, co zwykle mówi się w takich chwilach.
Świetnie, ale mów jasno i prosto.
<clears throat> Na początku chciałbym podziękować wszystkim za sprawną akcję, którą przeprowadziliśmy. Bez was nie uratowalibyśmy naszego drogiego brata Mrozika.
Hurra, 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 hurra! Pomożesz nam w pracy?
Jasne! Razem z przyjaciółmi!
Fantastycznie! Liczyłem na was!
Ale powiedz nam, co mamy robić!
Najpierw włóżcie kaski.
O!
Bezpieczeństwo w pracy to podstawa.
Mrozik będzie uroczo wyglądał w kasku. <laughs> I Nimbus też!
Dobrze, a co mamy robić potem?
Wykonujcie polecenia doświadczonych budowniczych. Oni wam powiedzą, co macie robić.
To świetnie, że mogę liczyć na was wszystkich. Efekt naszej pracy wynagrodzi wam trudy. Bierzcie się do pracy! Powodzenia!
Praca? Dzięki, wybaczcie, to nie moja specjalność.
A ja najpierw muszę się wyspać.
Hej, co wy? Nie możecie się teraz wycofać!
Mów do mnie jeszcze, mrożony muszczku!
Ruszaj, bakcylu! Praca to zdrowie!
Zdrowie? <laughs> Tylko nie to!
Dobrze, że mam kask na głowie.
W porządku, zaczynamy!
I o to chodzi. To twój warsztat pracy.
O! Świetny zestaw!
I bardzo przydatny. Wapniaku!
O!
Chodź na chwilkę. Powiedz Kropelce, co ma robić, żeby pomóc nam w pracy.
Aha.
Tworzymy zgrany zespół od wielu lat i budujemy wespół podziemny świat. Wspaniały system grot, kominy i jaskinie, tuneli gęsty splot, w wapiennej skale, a nie w glinie. Stosujemy system nasz, czy go znasz?
Budujemy, budujemy wszyscy noc i dzień.
Noc i dzień,
<laughs> Żeby stworzyć coś, nie możesz pracy lękać się.
nie lękaj się.
Ja zaprawę zrobię w mig, <laughs> tak jak ja nie umie nikt.
Zrobię w mig.
<laughs> Nie umie nikt. <laughs> Zaprawy zrobić tak.
Tworzymy zgrany zespół od wielu lat i budujemy wespół podziemny świat. Miękką zaprawę pieść, nawet przez 1000 lat. Z wapienia pomnik wznieś i pozostaw trwały ślad. Będzie wisiał albo stał, będzie trwał.
W budowaniu, w budowaniu nie przeszkadza śpiew.
I śmiech.
Bo gdy śpiewasz lub się śmiejesz, szybciej krąży krew.
Szybciej krąży krew.
Czy przekonałeś się, że przy pracy śpiew i śmiech nie przeszkadza, wręcz pomaga, czyż nie?
Przekonałeś, śpiew i śmiech. Tworzymy zgrany zespół od wielu lat i budujemy wespół podziemny świat. Tak nam upływa czas w pracy, tańcu i przy śpiewie. I przy śpiewie. Artystą każdy z nas jest, choć nawet o tym nie wie. Nie wie, bo przy wtórze cudnych nut rodzi się natury cud. Rodzi się natury cud.
Tunelowianie i wy, drodzy goście, jesteście wspaniali, bo tylko dzięki waszemu poświęceniu mogła powstać ta wspaniała, jedyna w swoim rodzaju jaskinia.
No co? Ja też mam uczucia, jasne? Uczucia? Niedobrze. Czułe serce przeszkodzi mi w realizacji moich zdradzieckich zamiarów. No chodź, grubciu! A?
A nie zostajemy na przyjęciu?
A teraz nastąpi uroczyste otwarcie. Ja, Wielki Wapień, ogłaszam... Coś tu nie tak. Z czego jest ta wstęga?
Szefie! Szefie! Ludzie w jaskini! Ludzie!
Och, musieli się zjawić teraz? Dobrze, zachowajcie spokój. Wprowadzimy w życie plan S.
S?
S znaczy strach.
Kogo przestraszycie?
Ludzi! Rozbierzcie rusztowania i się schowajcie, bo się domyślą, że tu jesteśmy!
Ludzie? <laughs> Teraz wreszcie pokażę jedną z moich niecnych sztuczek. Za mną, grubciu! O! A co to?
Z tobą zawsze mnie coś takiego spotyka.
Nie rozumiem, czemu mamy ich straszyć.
Nie mogą zobaczyć naszej jaskini.
Nie spodoba im się?
Na pewno im się spodoba. Przyjdzie ich tu bardzo wielu.
I co w tym złego?
Oni nie będą szanować jaskini ani dbać o nią. Większość z nich to zupełne dzikusy. Tylko śmiecą dookoła i podpisują się na ścianach.
Paskudne stworzenia. A co ich przestraszy?
Nietoperze!
Nietoperze?
Małe latające ssaki, których ludzie się boją. Jest ich mnóstwo tam w górze.
Nic nam nie zrobią?
Nie, są nieszkodliwe. Leć, Nimbusie, obudź je! Zobaczycie, jak się rozpierzchną na wszystkie strony.
Już się robi. Pobudka! Wstawać, nietoperze! Musicie kogoś nastraszyć.
Jakoś dziwnie latają.
To dlatego, że słabo widzą.
Nie rozbiją się?
Dźwięki, które wydają, odbijają się od ścian i wracają do nich, informując, jak daleko są od przeszkody. Prawie nic nie widzą, ale mają znakomity słuch. A teraz pora na plan S.
Wampiry! Tysiące wampirów! Atakują ze wszystkich stron! Uciekajmy! Ile ich tu jest? Jestem mokry!
My też!
To Dracula! Spadam stąd!
Ja też! I za nic w świecie już tu nie wrócę!
Świetne te nietoperze! Widzieliście, jak ludzie zwiewali?
Mówiłem wam, że tak będzie. Teraz możemy świętować.
Ty zwyciężyłeś, to twoje święto. My nic nie zrobiliśmy. Teraz pora zaczerpnąć świeżego powietrza.
Marzę o tym, żeby znów zobaczyć błękitne niebo.
Opuszczacie nas?
Będziemy wdzięczni, gdy pokażesz nam drogę do wyjścia.
Idź wzdłuż podziemnej rzeki, a wy może zdążycie na wybuch gejzeru.
Gejzer?
Nasza winda poruszana przez parę wodną pod ciśnieniem.
Sprężona para. Świetnie! To potężna, nie powodująca zanieczyszczeń energia.
Aha, no cóż, chyba pora się już pożegnać, tak?
Tak, przyjaciele.
A może pojadę z wami?
Ty, mroziku, roztopiłbyś się w gejzerze.
No tak,
Do widzenia, wapnolubie.
Wpadnijcie tu jeszcze.
Zobaczymy się na górze!
Jasne! Do zobaczenia! Zobaczymy, jak to działa.
O, zobaczymy. Ale tłok, ani jedna kropla więcej się nie wciśnie.
Kiedy będzie następny kurs?
Następny będzie taki sam.
Chodźcie, wszyscy się zmieścimy.
Tu jest tak zawsze. Tłok nam pomaga. Im więcej nas, tym większe ciśnienie.
Uwaga, krople, zaraz odlatujemy.
Dobra, zróbcie miejsce!
O, to dopiero zatłoczona winda.
Musimy dbać o wodę, nie tylko o tę, którą widzimy na powierzchni ziemi. Wody podziemne, choć niewidoczne dla naszych oczu, są tak samo ważne. Wszyscy musimy się starać o to, by nie uległy zanieczyszczeniu.
Wersja polska, Hagi Film i Wideo Wrocław. Reżyseria Igor Kujawski. Dialogi Kaja Sikorska. Konsultacja naukowa dr Grażyna Winiarska. Realizacja Robert Maniak. Kierownictwo produkcji Piotr Skotnicki. Wystąpili Adam Cywka, Marian Czerski, Bogdan Grzeszczak, Miłogost Reczek, Grzegorz Wojdon, Edyta Skarżyńska, Aldona Struzik, Krzysztof Dracz, Krzysztof Grębski, Tomasz Lulek, Paweł Okoński i Andrzej Wilk. Piosenki w wykonaniu Spiritual Singers Band. Opracowanie muzyczne Włodzimierz Szomański. Teksty Miłogost Reczek i Igor Kujawski.